Jacy są nowi ekspresjoniści i czym ich obrazy różnią się od tych z lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku? Trudno na siłę doszukać się jakiegoś radykalizmu. Ekspresjonistom nie zależy na tworzeniu nowości, dodawaniu swojej kreacji dla współczesności. Artyści tworzą spontanicznie, dla samej przyjemności tworzenia. A ponieważ nie czują presji udowadniania swojego talentu, ich subiektywizm ujawnia zaskakujące efekty wizualne. Ekspresjonizm jest przede wszystkim obrazem narracyjnym. Opowiada osobiste doświadczenia każdego twórcy. Ekspresjonizm jest poza tendencjami, trwa ciągle. Tacy malarze jak Bosch, Chagall, Nolde, Baselitz, Schnabel, Ken Keefe, Kossoff mają ciągle swoich następców. Jeszcze wczoraj był to Jonathan Messe albo Armen Eloyan, a dziś są nimi Martyna Czech, Hubert Bujak, Aleks Urban, Julia Świtaj, Piotr Kotlicki, Bartłomiej Radosz, Paulina Sanecka, Mateusz Sarzyński, Jakub Gliński, Konrad Żukowski i Marceli Adamczyk. Dziękuję za tą ważną wystawę Po Nitce do kłębka zespołowi Galerii Miejskiej we Wrocławiu i jej dyrektorowi Mirosławowi Jasińskiemu. Wystawa została skatalogowana efektownym wydawnictwem z analitycznym tekstem kuratorki przedsięwzięcia Katarzyny Zachorskiej. Zapraszam wszystkich entuzjastów malarstwa do zwiedzania wystawy.